Wycieczki szkolne są nie tylko zabawne, ale mogą też zakończyć się zupełną katastrofą. Przekonała się o tym w tym roku grupa uczniów z Niemiec. jedenastu uczniów szkoły średniej oraz ich dwóch nauczycieli postanowiło przejechać rowerem przez Alpy w ramach charytatywnej akcji zbierania funduszy na szczytny cel. Jednak uczniowie najwyraźniej nie docenili, jak męcząca może być taka wyprawa. Kiedy musieli pedałować po zaśnieżonych drogach na wysokości dwa tysiące sześćset metrów, w końcu stracili siły. W rezultacie grupa była zmuszona wezwać pomoc drugiego dnia swojej alpejskiej wyprawy, a następnie została przetransportowana przez policyjny helikopter. Nawiasem mówiąc, wycieczki szkolne często kończą się niepowodzeniem z powodu nadmiernej pewności siebie. Na przykład dwa lata temu dziewięćdziesięciu dziewięciu uczniów i ośmiu nauczycieli wpadło w tarapaty na górze Kleinwalsertal w Austrii. Zamiast poprowadzić uczniów w wieku od dwunastu do czternastu lat wyznaczonym szlakiem turystycznym, jeden z nauczycieli zdecydował się na trasę znalezioną w internecie, opisaną jako klasyczna wycieczka po pracy. W rzeczywistości jednak szlak okazał się zbyt wymagający dla uczniów, a po tym jak niektórzy z nich zemdleli, ekipa ratunkowa musiała ewakuować prawie stu młodych ludzi w grupach helikopterem. W wyniku tego konieczne było także wysłanie specjalnego zespołu pomocy kryzysowej, a kilku uczniów potrzebowało wsparcia psychologicznego. Kolejna wycieczka szkolna na zawsze pozostanie w pamięci wszystkich w nią zaangażowanych, choć zupełnie z innych powodów. Dziewięć lat temu pewna klasa z tajwańskiej szkoły udała się do Muzeum Sztuki. Kiedy jeden z dwunastolatków na chwilę stracił czujność, potknął się, ale na szczęście udało mu się złapać równowagę. Niestety przypadkowo uderzył pięścią w jeden z obrazów, tworząc w nim dziurę. Niewiarygodne, że to dzieło sztuki miało trzysta pięćdziesiąt lat i było warte oszałamiające półtorej miliona euro. Na szczęście obraz był ubezpieczony. Prawdziwym absurdem jest również to, co wydarzyło się podczas wycieczki szkolnej w dwa tysiące szóstym roku. Klasa z Anglii pojechała na wycieczkę do Portugalii i dosłownie oszalała. Nauczyciel nadzorujący dał młodym ludziom całkowitą swobodę, pozwalając im bawić się i pić alkohol długo po północy. Kiedy jeden z uczniów przyprowadził do hostelu dziewczynę, profesor nawet dał jej klucz do swojego pokoju, aby oboje mogli cieszyć się chwilą prywatności i świetnie się bawić. To, co do tej pory brzmiało jak prawdziwie legendarna wycieczka szkolna, wkrótce przerodziło się w koszmar. Po tym, jak dwie nastolatki bawiły się w pokoju nauczyciela, odkryły, że przez cały czas potajemnie je nagrywał. Okazało się, że profesor zaplanował wszystko, aby mógł obserwować swoich uczniów.
To nie tylko doprowadziło do jego wydalenia ze szkoły, ale także postawienia przed sądem, gdzie ostatecznie został skazany na karę więzienia w zawieszeniu. Czasami wycieczki szkolne idą zupełnie nie tak, nawet po ich faktycznym zakończeniu. Kiedy rodzice w jednym ze stanów U S A chcieli odebrać swoje małe dzieci z autobusu po wycieczce, kierowca autobusu odmówił ich wypuszczenia. Prawdopodobnie z powodu złego zachowania dzieci. Zamknął drzwi i w końcu odjechał, mimo krzyków maluchów. Jednak pewna matka nie mogła tego znieść. Wściekła zatrzymała autobus, aby ukarać kierowcę za wątpliwe metody wychowawcze, dając mu klapsa. Następnie wcisnęła gaz do dechy i odjechała z dziećmi. Na następnych światłach wszystko skończyło się tym, że starszy uczeń wyskoczył przez okno, a matka zatrzymała się przed autobusem. Jeden po drugim wszyscy uczniowie zostali wypuszczeni przez okna. Kolejna wycieczka szkolna również się nie udała, ponieważ dzieci nie potrafiły się odpowiednio zachować. A dokładniej jedna uczennica. Piętnastoletnia Niemka chciała oszczędzić sobie długiej wędrówki po austriackich górach, więc po prostu zboczyła z oficjalnego szlaku turystycznego. Mimo że uczniowie byli wcześniej wielokrotnie ostrzegani, by tego nie robić. I tak stało się to, co nieuniknione. Nastolatka spadła osiem metrów w dół szczeliny i musiała zostać uratowana z wielkim wysiłkiem. Cudem udało jej się z tego wyjść cało z kilkoma siniakami, otarciami i hipotermią. Jej plecak uchronił ją przed dalszym ześlizgnięciem się w przepaść. Jak zapewne wiesz z własnego doświadczenia, wycieczki szkolne rzadko są tylko dla zabawy. Zamiast tego uczniowie powinni się czegoś nauczyć. W przypadku jednej z grup angielskich uczniów dotyczyło to zdrowego odżywiania. A miał ich tego nauczyć nie kto inny jak znany szef kuchni Jamie Oliver. Słynny szef kuchni wymyślił nawet coś bardzo obrazowego. Pokazał małym dzieciom, jak zrobić nuggetsy z kurczaka w swojej kuchni. Krok po kroku pokazał uczniom, jak resztki jedzenia, które w przeciwnym razie wylądowałyby w koszu na śmieci, zostały przetworzone w blenderze z przyprawami, wzmacniaczami smaku i innymi chemikaliami, aby uzyskać zawiesinę mięsną i ostatecznie nuggetsy z kurczaka. Chodziło oczywiście o to, że dzieci uznają fast food za obrzydliwy, gdy zobaczą, jak został przygotowany. I rzeczywiście większość uczniów była zniesmaczona, gdy zobaczyli szefa kuchni przygotowującego jedzenie. Jednak gdy Jamie Oliver zapytał, kto jeszcze chciałby zjeść nuggetsy z kurczaka, reakcja była zupełnie inna od oczekiwanej.
Now, who would still eat this?
Przejdźmy teraz do najgorszego zakończenia wycieczki szkolnej, jakie można sobie wyobrazić. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jedenastoletnia Madeline wysiadła z autobusu po wycieczce szkolnej i nigdy nie dotarła do domu. Kiedy wysiadała z autobusu, dziewczynka została uchwycona przez kamerę monitoringu. dwadzieścia dwa dni później jej matka zgłosiła na policję, że dziewczynka nie wróciła do domu. Niewiarygodnym powodem spóźnionego zgłoszenia było to, że matka obawiała się kłopotów z ojcem dziewczynki, który mieszkał oddzielnie od niej, gdyby zorientował się, że jego córka zaginęła. Matka Madeline i jej nowy mąż zostali uwięzieni za późne zgłoszenie zaginięcia jedenastoletniej dziewczynki na policję dopiero dwadzieścia dwa dni później, ale Madeline nigdy więcej się nie pojawiła. Kolejny incydent na wycieczce szkolnej jest być może największym koszmarem każdego rodzica i nauczyciela. W dwa tysiące ósmym roku siedemnaście nastoletnich dziewcząt w amerykańskim stanie Massachusetts wspólnie zdecydowało, że chcą zajść w ciążę w tym samym czasie. Uczennice szkoły średniej, z których żadna nie miała więcej niż szesnaście lat, przypieczętowały nawet umowę paktem ciążowym. Uczennice wybierały mężczyzn stosunkowo losowo. Niektórzy z nich mieli ponad dwadzieścia lat, a niektórzy byli nawet bezdomni. Chociaż pakt ciążowy nie doprowadził do sukcesu wszystkich dziewcząt, urodziło się wiele dzieci, a sześcioro z nich zostało nawet spłodzonych przez tego samego mężczyznę. Po ujawnieniu skandalu dyrektor szkoły zrezygnowała ze stanowiska. Psychologowie zasugerowali, że dziewczęta prawdopodobnie szukały uznania i miały niską samoocenę. Presja rówieśników doprowadziła do reszty. Nawiasem mówiąc, ta całkowicie absurdalna, ale prawdziwa historia została później dwukrotnie sfilmowana. Kontynuujemy ze szkolną wycieczką dla uczniów, która miała dramatyczne zakończenie. Podczas gdy uczniowie zwykle cieszą się, gdy nauczyciele nie przejmują się nimi tak bardzo na wycieczce, dwóch nauczycieli całkowicie zaniedbało uczennicę chorą na cukrzycę podczas wyjazdu do Londynu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Trzynastoletnia dziewczynka pozwoliła, aby jej poziom cukru we krwi spadł podczas wycieczki, co spowodowało dramatyczne pogorszenie jej stanu zdrowia. Jej koledzy z klasy, pełni obaw, zwrócili się do nauczycieli, ale ci nie zrobili absolutnie nic i zostawili trzynastolatkę na pastwę losu w jej pokoju. Podczas gdy uczniowie panikowali, nauczyciele wierzyli, że dziewczyna po prostu musi wyzdrowieć. Ostatniego dnia wycieczki uczennica nie mogła się już ubrać ani umyć zębów. Zmarła dzień później. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dwóch nauczycieli zaangażowanych w wycieczkę zostało ukaranych grzywną w wysokości odpowiednio dwadzieścia trzy czterysta i siedem tysięcy dwieście euro za zaniedbanie prowadzące do śmierci. Przejdźmy teraz do wycieczki, która faktycznie musiała być nadzorowana przez matkę. Chodzi o wycieczkę statkiem z Bahamów do Nowego Jorku. Problem polegał jednak na tym, że dzieci weszły już na pokład, podczas gdy matka wciąż załatwiała pewne sprawy na lądzie. Statek w końcu odpłynął z dziećmi, a zrozpaczona matka załamała się w porcie, gdy zdała sobie sprawę, że dzieci odpływają. Udało jej się przytulić je ponownie dopiero w Nowym Jorku. Uczniowie ci przeżyli również wycieczkę łodzią, którą z pewnością zapamiętają, gdy kilka lat temu wybrali się na obserwację wielorybów na pełnym morzu. Niestety wszystkie pieniądze, które rodzice dali im na wycieczkę, zainwestowali w słodycze w porcie, co doprowadziło do tego, że czuli się źle. Nie było to zgodne z silnymi falami i dwunastu uczniów nie mogło cieszyć się obserwowaniem wielorybów, ponieważ ciągle wymiotowali. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek i do zobaczenia następnym razem tutaj na Warto Wiedzieć.